Cześć, nazywam się Monika, jestem psychologiem i bardzo lubię język niemiecki. Postanowiłam połączyć te dwie pasje, dzięki czemu ułatwiam, upraszczam i przyspieszam naukę słownictwa w tym języku, wykorzystując do tego wiedzę i umiejętności z zakresu psychologii poznawczej. Pomogę osiągnąć Ci większą biegłość językową w krótszym czasie, dlatego jeśli masz trudności z nauką słownictwa w języku niemieckim, jeżeli często mylisz rodzajniki rzeczowników, a także jeżeli czujesz zniechęcenie, gdyż pomimo poświęconego czasu i energii nie widzisz efektów i nie potrafisz przypomnieć sobie właściwych słów w odpowiednim dla Ciebie momencie, to serdecznie zapraszam Cię do pobrania bezpłatnych materiałów pod tytułem Odkryj 4 techniki efektywnej nauki słownictwa w języku niemieckim. Jest to praktyczny przewodnik, który pomoże Ci wykonać pierwszy krok na drodze do skutecznej nauki słownictwa. Dowiesz się w nim m.in. jak w skuteczny i szybki sposób zapamiętywać rodzajniki tak, aby nigdy więcej się w nich nie pomylić. A po drugie, dowiesz się, w jaki sposób uczyć się słownictwa w języku obcym, wykorzystując do tego naturalne zdolności Twojego mózgu. Link do materiałów znajdziesz w opisie do tego filmu.